To jest nasza harfa laserowa, w której z zwykłego modułu z pianinka elektronicznego jest stworzony taki układ, by diody elektroniczne, którego lasera tutaj nie widać, można go zademonstrować psikając dezodorantem bądź innym aerozolem. Wtedy się właśnie pojawia i gdy naszą dłonią przetniemy wiązkę lasera, odpala się tutaj taki czujnik, który się nazywa bodajże fototranzystorem i dostaje wtedy sygnał do modułu, aby wytwarzał się dźwięk.
Możemy to pokazać?
Tak.
Proszę.
Niestety nie jestem zbytnio uzdolniony muzycznie, ale jak widać działa.
Dziękuję.
No, powoli to chodzi, wiesz, ten silnik. No, przyciski takie do sterowania tym wszystkim, tym modelem.
Wiesz?
I to jest z kolei model rakiety Apollo. Znaczy, to jest model Saturna 5, który wyniósł stację załogową Apollo na Księżyc. Apollo 11 między innymi było używane w oryginale. Ta nasza rakieta, ona tu ma około metra wysokości. Taka prawdziwa miała 111 metrów wysokości, prawdziwa rakieta. Natomiast sam człon załogowy to była tutaj ta malutka część. Tu mieściła się ta trzyosobowa załoga, która dolatywała do Księżyca i lądowała na Księżycu.
Tam jest kropka, to przecinek, czyli ile?
46.
0,4.
0,40, 0,4.
Czyli u Was plus to jest fioletowy.
O, 0, 0, 0,5.
Sobie na tym fioletowym zaznaczamy plus. Dobra, jedziemy dalej.
Tu jest ok.
Jest ok. No to Agnieszko, tutaj mamy taśmę, czyli u Ciebie jest prawidłowo podłączone, czyli plus to jest ten kabelek fioletowy. Naklejamy sobie na fioletowy. Grzesiu, tutaj pomożesz nakleić? Jedziemy dalej.
A ona da sobie radę. Tu jest też prawidłowo, czyli pomarańczowy kabelek, czyli przyklej sobie na pomarańczowym.
Trzymamy nasze notatki. U Ciebie plus to pomarańczowy, tak? Dobrze widzę? Na pomarańczowy kabelek zaznaczamy plus.
Uwaga, trzymać to, żeby nie odleciało.
No, tutaj są włosy, które warto trzymać.
I musimy niestety zmienić podłączenie.
Pamiętajmy, że jeden uczestnik konkursu.
Tutaj wsadziłem taką
Musisz zaprogramować trasę. Czy jak to się
dość tanią płytkę autopilota. Zamontowałem i to ma opcję latania tak jakby z nawigacją. Mogę mu załączyć tryb lotu, że on automatycznie wejdzie na 150 metrów wysokości lub zostanie na wyższej wysokości, jeśli jest, i wróci nad bazę i zacznie krążyć i schodzić do lądowania. Więc tutaj to jest już dość taki zaawansowany sprzęt.
Na razie w ziemię.
Daj mi trochę, mogę?
Na razie masz kostkę.
I to no. I to się kupuje w częściach i się składa samemu.
Ale jak nad miastami tego można, czy lotniska na pewno nie?
Nie. Nie.
Są przepisy na to.
Zobacz, widzisz tutaj to, co pan, tu jest kamera, prawda?
No, bo to jest sprzęt lotniczy typowo, nie?
Znaczy się, to jest dalej sprzęt hobbystyczny, ale dość rygorystyczne przepisy są.
Widziałeś? Jak ten samolot leci do góry,
Jeśli latasz.
Zielone światło. Kto chce zmienić na zielone? Tak? No to chodź.
Ja potrzymam balonika.
No, zostaw balonik mamie. Dobra, chodź tutaj.
Zmienię światło.
Chodź, uważaj. Dobra. Musisz obrócić na zielone, no. No, pięknie. Zostaw. I zobacz, czy wykryło się zielone światło. Tak jest, wykryło się zielone światło. To jedziemy. Cyk. O. Znowu czerwone światło. Chcesz jeszcze zmienić te? No tak. Proszę bardzo, no. To zmień na zielone. No pięknie, widać profesjonalista. Dobrze, możesz już programować sieci neuronowe. Bardzo dobrze. Wykryto zielone światło. No i udało się.
Co to ty dzisiaj mówisz, że będziesz
Znowu podrodziłem. Tak jest. Teraz jest zielone światło. Tak? Więc powinniśmy od razu jechać. Wykryto zielone, bardzo dobrze.